Rodzice są jak lekarze. Neurolog. Zaraz mi puszczą nerwy. Anestezjolog. Masz natychmiast iść spać. Otolaryngolog. Czy ty w ogóle słyszysz, co się do ciebie mówi? Kardiolog. Serca nie masz, że się tak odzywasz do siostry. Genetyk. Jaki ojciec, taki syn. Normalnie. Bariatra. Proszę natychmiast zjeść wszystkie warzywka. Psychiatra. Ja przez ciebie normalnie oszaleję. Laryngolog. Chyba trzeba ci uszy przeczyścić. Transplantolog. Ja bym tobie serce na tacy, a ty co? Radiolog. No przecież widzę, że jest coś nie tak. Neurolog. Nie masz żadnych ludzkich odruchów. Ginekolog. Normalnie przez was ocipieję. Stomatolog. Jak nie będziesz mył zębów, to będziesz nosił szufladę, jak dziadek. Okulista. Ja wszystko widzę, nawet jak myślisz, że nie widzę, to i tak widzę. Fizjoterapeuta. Jak zwykle wszystko na moich barkach. Psycholog. Czy chcesz o tym porozmawiać? Angiolog. To ja sobie tu żyły wypruwam, a ty się tak odwdzięczasz? Urolog. Synu, olej to. Logopeda. Masz jeszcze coś do powiedzenia? Epidemiolog. No przecież korona ci z głowy nie spadnie. Trycholog. Ja przez was normalnie osiwieję i wyłysieję. Parazytolog. Owsiki masz, że nie umiesz na tyłku 3 minuty usiedzieć? Foniatra. I po co się było tak drzeć? Hematolog. Zaraz krew mnie zaleje. Fizjoterapeuta. Wstajesz w końcu, czy nie? Patomorfolog. Po moim trupie. Proktolog. W dupach wam się normalnie poprzewracało. Pediatra. Zawsze będziesz moim dzieckiem. A ty, rodzicu, jakim lekarzem dzisiaj jesteś?